Kieleckiego.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
A teraz twaróg sernikowy pięć dziewięćdziesiąt dziewięć kupując dwa.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Czy myślałeś, kto zapłaci za twój pogrzeb? Czy wiesz, że możesz przystąpić do ubezpieczenia na życie Moi Bliscy z sumą nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych? Możesz dowiedzieć się więcej, wysyłając S M S lub dzwoniąc pod numer widoczny na ekranie już teraz. To przystępne cenowo ubezpieczenie na życie dla kobiet i mężczyzn w wieku od czterdziestu do osiemdziesięciu pięciu lat. Gwarantowana akceptacja wniosku o przystąpienie do ubezpieczenia Moi Bliscy niezależnie od stanu zdrowia. Ochroną będziesz objęty do końca swojego życia. Świadczenie z polisy zostanie zlecone do wypłaty w ciągu dwudziestu czterech godzin i pomoże Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki. Składki są przystępne cenowo i nigdy nie wzrosną, nawet gdy będziesz coraz starszy. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij S M S pod numer cztery dwa cztery cztery lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie, zrób to dla swoich bliskich.
Dziś w dwójce o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt Kruk. Szepty słychać po zmroku. O dwudziestej drugiej czterdzieści pięć informacje kulturalne. A następnie Katarzyna Janowska zaprasza do hali odlotów. Spędź wieczór z dwójką. Organek pod prąd na dobry wieczór w piątek o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Król sceny, polski Frank Sinatra, Bohdan Łazuka.
Jutro zawsze będę cię kochać. Tak.
Ja brałam przykład z Bohdana, jak wracał do domu po torach w młodzieńczych latach.
Poznali się panowie?
Lepiej by pani nie zadawała tego pytania.
W Izbie Skarbowej na Żoliborzu.
I mama tak mówiła, włączyła mi Łazukę i ładnie spała.
To było tak. Benefis Bohdana Łazuki. W sobotę o dwudziestej w dwójce.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym.
Przykład myjnie rekina Hot Wheels czy zabawkę edukacyjną Fisher Price. Jak wesołych świąt, to Allegro.
Oto wiadomość z przyszłości. Dbaj o formę. Inwestuj w kości. Calperos. Zainwestuj w kości dla lepszej przyszłości. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy u mojego króliczka pojawia się ból i gorączka, sięgam po Ibum Forte, który szybko pomaga i zawiera naturalne aromaty owoców.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pędzi już Mikołaj, na saniach pomyka. Ej, będzie Nałęczowska. Patrz, jak szybko znika. Ej, przecież nie ma świąt bez pysznego jeżyka.
Polskie słodycze na polskie święta.
Ziołowy syrop na kaszel suchy i mokry. Kaszlek.
Sponsorem programu jest dystrybutor